Cześć! Szymon z tej strony, witam Was serdecznie na moim kanale w kolejnym unfoilingu kolejnego tomu wielkiej kolekcji D C, Bohaterowie i Złoczyńcy. Tym razem będzie to Batman, Uśmiechnięte Ryby i inne opowieści. Ale dzisiaj nie będzie tylko unfoiling, bo także będzie unboxing komiksów, które zostały mi wysłane przez wydawnictwo Non Stop Comics w celach recenzenckich, więc zaczniemy od Bohaterów i Złoczyńców. To jest już tom sto trzynaście. Bardzo powoli, nieuchronnie zbliżamy się do finału samej kolekcji, która, jak przypominam, ma liczyć tylko albo aż sto dwadzieścia tomów. Dobra, zanim jeszcze otworzę folię, no to tak, tom zawiera zeszyty Detective Comics trzy, czterysta trzydzieści dziewięć do czterysta, czterysta trzydzieści dziewięć, czterysta sześćdziesiąt dziewięć do czterysta siedemdziesiąt dziewięć, czterysta osiemdziesiąt jeden, a także D C Special Series piętnaście i Batman Spectacular Batman trzysta jedenaście. Nie mam pojęcia, o co w tym chodzi, szczególnie w tych dodatkowych. Natomiast te zeszyty, jeżeli ktoś kupował kiedyś wcześniej jakąś kolekcję, mogą się wydawać znajome. I od razu pokażę, bo mamy wcześniej mieliśmy komiks Batman Zjawy z przeszłości. Był to trzydziesty ósmy tom kolekcji, wielkiej kolekcji D C od wydawnictwa Eaglemoss. I mieliśmy tutaj według rozpiski zeszyty czterysta sześćdziesiąt osiem. Tak samo, nie, ten, ten jest wcześniejszy niż tutaj, czterysta siedemdziesiąt jeden, czterysta siedemdziesiąt sześć to jest w tym też. Tutaj brakuje czterysta siedemdziesiąt siedem według rozpiski, tutaj ma być do czterysta siedemdziesiąt dziewięć i już czterysta osiemdziesiątego zeszytu nie ma ani w tym, ani w tym. No i jeszcze te dwa dodatkowe zeszyty, plus oczywiście jakaś archiwalna opowieść. W tym momencie trzydziesta szósta archiwalna opowieść z Detective Comics trzydziestego, numeru trzydzieści sześć. Dobra. Odłożmy na razie to i przejdźmy do odfoliowania. Aha, rzecz, która się jeszcze oczywiście rzuca w oczy, no to grubość tych tomów, ale ona wynika w dużej mierze z papieru, jaki był użyty w kolekcji Eaglemoss i kolekcji Hachette. Dobra, odfoliowujemy tom. Ojejku, uda mi się to jakoś w miarę bezboleśnie, czy będę się znowu męczył? Dobra, gruby. Od razu widać, że gruby tom, solid, solidny kawał czytania, więc zobaczmy, co my tu mamy. Wklejka przynajmniej z Batmanem, tak? Z Batmanem, tak, z Batmanem. Wydaje mi się, że nawiązująca do pierwszego pojawienia się Batmana do Detective Comics dwudziestego siódmego, ale zobaczmy, co my tu mamy. Wstęp i noty o twórcach. Stron będzie pra-, ponad dwieście osiemdziesiąt, bo tutaj mamy ost-, ostatnie, że tak określę, materiały dodatkowe. Noc Myśliwego to jest czterysta trzydzieści dziewięć. Steve Englehart, bardzo dobry scenarzysta, przynajmniej w moim przekonaniu. Odpowiada za fabułę. Tutaj ołówków, o, Dicka Giordano kojarzę. Walt Simonson, on tworzył bardzo dużo komiksów z Thorem w tamtych latach.
Al Milgrom, Milgrom kojarzę go jako tuszownika. Marshalla Rogersa kojarzę jako rysownika. Właśnie, tutaj był za kolor odpowiedzialny. On w ogóle odpowiadał za kolor. Tutaj mamy ołów, na ołówku Marshalla Rogersa i Terry'ego Austina na tuszu. Później Pingwin Malajski, znowu Steve Englehart, Marshall Rogers, Terry, Terry Austin. Generalnie można powiedzieć, że to się bardzo, bardzo powtarza. O, Glynis Wein to jest już na kolorach. O, tu Neal Adams wchodzi na rysunku. No dobra, pytanie brzmi, co będzie w tym zeszycie specjalnym. O, tutaj jest jeszcze specjalny. To jest Dennis O'Neil i cały czas na scenariuszu Marshall Rogers i tutaj Batman trzysta jedenaście, Irwin Novick, nie wiem, nie kojarzę. A może po prostu jak zobaczę rysunki, to będę wiedział. Noty o twórcach. Okej. I tutaj mamy bardzo klasyczne. To jest już Marshall Rogers na rysunku, czy jeszcze... Nie, Vin i Sal Ame-, Amendola, to nie kojarzę ich. Ale klasycznie, klasyczny Batman, bardzo taki starego typu. I to już było w tym tomie. czterysta sześćdziesiąt dziewięć. Zobaczmy sobie tylko takie króciutkie... Nie, tego brakowało. Tego nie było. Okładka na ilustracji Jima Aparo, ale w środku nie ma Jima Aparo. Jest w środku Walt Simonson. Aha, czyli ten gość od Thora. Dobra, i tu będzie czterysta siedemdziesiąt. Nie wiedziałem, że te okładki robił Jim Aparo. czterysta siedemdziesiąt też nie mamy. Tu też będzie chyba Walt Simonson. Tak mi się wydaje. Zresztą zobaczmy tylko w pierwszym. Tak, bo to dwa tomy są, dwa zeszyty są tutaj wpisane. Dobra, czyli to jest to, to ca-, cała jedna dwuczęściowa historia i tu się zaczyna y, historia czterysta siedemdziesiąt jeden, która już tu była. Okładka na ilustracja była autorstwa Marshalla Rogersa. I zobaczmy, czy zaczynamy w tym samym momencie. No nie, coś tutaj... Aha, bo to jest ta czterysta sześćdziesiąt osiem, której nie było w tym. Dobra. Tu, dobra. Tak, już sobie poprzypominam generalnie. Tu był jakiś gościu, e, chyba polityk, który zaczął kombinować, żeby się pozbyć Batmana, bo mu bardzo przeszkadzał w robocie, że tak określę, w knuciu i... No to był skorumpowany polityk. Coś kojarzę tę sekwencję. Wiem, że ten komiks mi się podobał, ja go czytałem w tej wersji od Eaglemoss kilka lat temu. Dobra, czterysta siedemdziesiąt cztery. Kogoś tutaj, czego nie mieliśmy? czterysta siedemdziesiąt siedem nie mieliśmy, więc zobaczmy tego czterysta siedemdziesiąt siedem. Dlaczego mógł wylecieć? Tu był Joker.
I to mamy czterysta siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt sześć był i tu jest, fajnie to wyglądało. I tu jest jakiś, no, jakiś list, ok. Batman Detective Comics, yy, Marshalla Rogersa, rysunki na okładce i Dick Giordano, świetny, świetny duet. A tu nie wiem, czy to nie będzie... Uuu. Wow. Wygląda fajnie, wygląda dziwnie. Jakoś takie, bym powiedział, rozmyte kolory, tak jakby mieli problem ze skanami. Ciekawe, czy będzie to wyjaśnione we wstępie. Dobra, lećmy dalej. Później już są te historie, które już były w tym, w tym tomie. czterysta siedemdziesiąt dziewięć było. Ale tu ja pamiętam, w tym komiksie była taka dość ciekawa scena. Ciekawe, czy to w tym komiksie, czy źle go zapamiętałem. Z pewną panną, gdzie Bruce narzekał na swoją krucjatę, że przez to, że ma tą krucjatę, przez to, że cały czas walczy z tą przestępczością, on nie jest w stanie być szczęśliwy. To było takie ciekawe. O, a tu coś nowego w ogóle. To niby spektakular Batman, ale to jest taka bardziej opowiadanie graficzne. No to nie jest standardowy komiks. I jeszcze tutaj będziemy mieli tego naszego czterdziestozeszytowego Batmana trzysta jedenaście. Ciekawe, czemu on jest specjalem w ogóle. Aha, dobra. D C Special Series Batman piętnaście, Batman Spectacular i średnik i Batman trzysta jedenaście to jest osobny tytuł. Dobra, teraz przynajmniej ma to więcej sensu. Ma to być gościnnie Batgirl. No, tego nie było, więc to jest coś nowego. Dobra, i tu my tu ma, mamy tutaj troszeczkę dodatków. Opowieść o mrocznym Steve Englehart, czyli scenarzysta. Znowu posłowie scenarzysty. O, dęcie kartoteka Jokera, bardzo fajna rzecz. I co za dwa tygodnie? Za dwa tygodnie powtórka Liga Sprawiedliwości pełni, pełnia, a za miesiąc też powtórka Nightwing skacząc światło. No, u Sylwka, jak będziemy gadać o tych komiksach, zapewne Sylwek przygotuje więcej porównania między tymi komiksami niż ja. Ale teraz jeszcze szybciutko przejdźmy do tego, co tu jest od wydawnictwa Non Stop Comics. Tylko tym razem mamy tu już normalny unboxing, a nie unfoiling, jak to czasami u mnie bywa na kanale. Tylko normalnie trzeba otworzyć pudełko. Ja dostaję te komiksy do recenzji, za co bardzo dziękuję. I tutaj powinny być dwa tytuły. Jak tylko wymyślę, jak się do nich dostać, to to zrobię. Nie wiem, czy to się nie po prostu nie wysuwa. Yy, nie wiem. Gdzieś tu się... O, tu się powinno otwierać. Dobra. Chwila, chwila, chwila. Zaraz będę...
Jest, chyba jest. Jest czy nie ma? Jest. Stosunkowo rzadko otwieram pudełka, więc nie mam w tym praktyki. Dobra, jest. I tutaj ostatnie szybkie cięcie. I w środku będą dwa komiksy, chyba że coś się pokręciło. O, o. Dobra. Mamy kamerę, mamy kamerę, dwa tytuły, tak jest. Więc to już mogę odłożyć. Dobra, co my tu mamy? Mamy tom piąty Departamentu Prawdy. Ostatnio przeczytałem pierwsze cztery, sobie tak przypomniałem i chwyciły mnie dużo bardziej niż za pierwszym podejściem. Oraz drugi tom Diuny rodu Corrinów, będący takim swoistym prequelami z serii Diuna, czy film, książki Diuna Franka Herberta, czy jak to woli, filmu Denisa Villeneuve'a. To książka jest bliższa oczywiście pierwowzorem. Dobra, Departament Prawdy. Zobaczmy, czy rysunki są takie same, jak były dotychczas. No, chyba tak, chyba tak. To będzie Martin Simmonds, to powinno być to samo, ale są jakieś gościnne. Końcówka poprzedniego tomu to był jeden wielki cliffhanger. Nasz mm, dowódca, czy szef Departamentu Prawdy chciał podjąć pewną decyzję, pewne działanie. Zobaczymy, czy z tego coś konkretnego wyjdzie, czy nie. Rysunki, jak mówiłem ostatnio w omówieniu, które nie wiem kiedy zostanie, nie pamiętam, nie jestem pewien, kiedy będzie opublikowane, są specyficzne. Z jednej strony są fenomenalne, z drugiej potrafią być męczące. Z uwagi na to, że gęstniejąca atmosfera tajemnicy się wylewa z tych kadrów, ale przez to one są też troszeczkę mniej czytelne. No tutaj mamy gościnnego rysownika, który zmienia to podejście. No zobaczymy. Zobaczymy, do, do czego to prowadzi. Departament Prawdy, tom piąty. No i oczywiście druga z trzech części rodu Corrinów, czyli Diuna. Generalnie te fabuły, mam wrażenie, że wszystkie były połączone, że tak się, czyli ród Atrydów, ród Harkonnenów i teraz ród Corrinów. Mamy trzy wielkie rody przedstawione, bo w tym świecie jest więcej tych rodów oczywiście, ale trzy przedstawione, czyli właśnie Atrydzi, teoretycznie ci dobrzy, Harkonnenowie, teoretycznie ci źli, no i Corrinowie, czyli ród królewski. Mamy rozdział czwarty. No, zobaczmy sobie kilka kadrów. I wszyscy kombinują po prostu. Wszyscy kombinują. To są czasy oczywiście sprzed pierwszego filmu, czy sprzed pierwszej książki. Jeszcze oficjalnie Harkonnenowie zarządzają Diuną, czyli Arrakis. Jeszcze nie zostali tam wysłani Atrydzi. Tu, jeśli dobrze pamiętam, Paula jeszcze nie ma. Dopiero ma się narodzić, albo się zaraz dopiero narodził. Dopiero jest połączona Lady Jessica z księciem Leto, jeśli dobrze pamiętam. Leto Atryda, tak. Dobra, tak to się prezentuje. Czyli Diuna, Ród Corrinów tom drugi, Departament Prawdy tom piąty, co twój kraj może zrobić dla ciebie, a także sto trzynasty tom serii Bohaterowie i Złoczyńcy, Batman, Uśmiechnięte Ryby i inne opowieści. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału. Na omówienie Batmana zapraszam na kanał Sylwek. Cześć!